Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, kolejny odcinek z mojej serii Wasze Epickie Bitwy. Dzisiaj czołg S trzydzieści pięć C A, piąty tier do Fosza sto pięćdziesiąt pięć francuskiego magazynka. Bitwa standardowa na mapie Karelia. Yy, I jedziemy w prawo. Yy, idziemy w prawo, bitwa pięć killi, obrażenia jeszcze liczę. No więc zaczynamy. Tutaj właśnie chciałem, żeby O, O I X ze mną pojechał. Naprawdę dobrym Francuzem. Ale tu jeszcze Churchill jeden mnie pchał. Myślałem, że mm, y, coś mi zrobi, ale i tak nie zdążę. A jednak zdążyłem i nic mi nie zrobił. Wyszło na dobre. Pojechał ze mną i odczepił się wreszcie ode mnie. I jedziemy z O I X-em w jedną stronę. Więc bardzo fajnie. Oj, oni mają O I X, a nie my, no to Churchill jeden i K W jeden z nami. V K jako czołg ciężki się prawie nie liczy, bo nic nie może zrobić. Ma słaby działo, słaby pancerz, ale O I X jest warty jak dwie nasze piątki, więc naprawdę dobrze, że z nami pojechały. I przez to właśnie wygraliśmy tą bitwę. Widzicie, piątek jest y, tylko pięć, przewaga, znaczna przewaga czwórek, około dziesięciu i właśnie T dwadzieścia osiem, strzał, który powinien wejść i nie wszedł. Nie wiem dlaczego. Ale i tak próbowałem dostrzelić. Nie udało mi się, ale to zobaczycie, ja zawsze w, w tą stronę jadę, bo to jest, to jest niszczycielem. Tu powinno być. I, i już sto czterdzieści dwa obrażeń, więc naprawdę to jest ciekawe. Zaraz zobaczycie kolejne strzały, które powinny wejść, a nie wchodzą. Nie lubię, jak na przykład sto procent nie wchodzą. Tu nie ryzykowałem we włas, bo mogło nie wejść. <clears throat> Mam dopiero pierwszą lufę, więc naprawdę nie ma co oczekiwać jakichś monstrualnych obrażeń, ale ten czołg z dobrą lufą <clears throat> wali, tak jak T sto pięćdziesiąt. Maksymalnie za trzysta pięćdziesiąt obrażeń, piątka trzysta pięćdziesiąt obrażeń. Nabiłem nią w bitwie pięć tysięcy killi, ciekawie było. I drugi strzał po kolei. Fałkę, która się podpaliła. Naprawdę ciekawie. Tu mnie ktoś strzelał, właśnie nie widziałem kto, ale T dwadzieścia osiem, ten co wcześniej, więc go dobiłem. Już się nim nie sugerowałem, bo go nie było. Tu myślałem, że coś mnie z boku strzeli, dlatego się tak odwracałem jakby, ale nie. Typ dziewięćdziesiąt pięć tu był, więc go chciałem strzelać. Hetzera dobiłem bardzo fajnie. I tu właśnie chciałem, e, typa, on naprawdę mi mnie przebił. Tu się właśnie zdziwiłem, że rykoszet, myślałem, że już nie będzie ciekawie, ale nikt go nie przebił, to go dobiłem. Fajnie.
I tu właśnie coś mi strzelało, myślałem, co to tak słabo mnie strzela? Lux nie, jedynie yy, Stewart mi strzelać, A dwadzieścia. Myślałem, że ma y, tą dobrą lufę i wtedy spostrzegłem się, że to A dwadzieścia z lufą magazynkową. Mm, mój skantowany pancerz się nie przebiła. Tu właśnie z kawukiem atakujemy. Yy, co, tu właśnie typ, typ T trzydzieści cztery się obróciłem, ale mogłem się nie obracać, bo tu P Z cztery się pojawił. I właśnie yy, przez niego było niefajnie, tu nawet kawałek od niego odbił. Tu ostatnio widziałem artę, strzał na ślepo i jest. Widzicie, to było naprawdę ciekawy strzał. Szansa, że to wejdzie dwadzieścia siedem procent. Jest naprawdę bardzo fajnie, tu P Z-cik. P Z-cik sobie jedzie. I teraz właśnie y, zła część bitwy się zaczyna. Zaraz zobaczycie dlaczego. Gdzie P Z-cik jest? Prosto w niego i, i nie przeszło, więc to naprawdę zaważyło o moim czołganie. Tak jak w bitwie z S sto, takie coś po prostu. No akcja stuprocentowa, nawet może sto siedemdziesiąt procent nie wchodzi. Niemożliwe. Zwykle ta lufa jest celna, ale akurat jak teraz to się nie udało. To mogę strzelać yy, A dwadzieścia, ale znowu taka sama akcja. Tym razem było mniej, bo gdzieś sześćdziesiąt siedem procent ta szansa na trafienie też nie strzeliłem. Tutaj właśnie poczekałem, tutaj właśnie coś K W K waliło i później zobaczyłem, że to jednak Matida, którą on ją rozwali. Więc e, naprawdę się y, zaczyna źle. I tu szczęście, że mnie nie trafiła dwa razy, bo mnie naprawdę mogła rozwalić po siedemdziesiąt, seryjka, seryjka i tak dalej. Tu Hetzer jak rozwali, naprawdę ma dobrą lufę, ale nie lepszą niż ja będę miał yy, na tym czołgu. Yy, najlepszą, bo naprawdę tam to wali po trzysta trzydzieści. Może ten czołg nawet na hita ściągnąć, jak gdy dwa czołgi w pojedynkę. Ta na przykład lufa, co ja mam, to trzeba, żeby tego czołgu, ten czołg rozwalić co najmniej dwa hity. Druga lufa też co najmniej dwa hity, a trzecia może nawet na hita. Więc ciekawie. Tu Matidę chciałem upolować, ale się nie udało. Naprawdę źle, że ona się tu nie podziała. I widzicie, nie ma, jest tylko pięć killi, ale i tak bitwa była dobra. Kile były. Myślę, że wam się podobało. Nowy czołg, którego jeszcze nie było w playliście World of Tanks pojedyncze bitwy, ale niedługo się pojawi. Nagram nim bitwę. Więc łapki w górę, yy, ocenijcie, yy, subskrybujcie. Ja byłem Mistrz, ja się z wami żegnam. Cześć!